Witam, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na 107. Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia, a dzisiaj w programie. Ostatnie dni zgłaszania personelu aptek do szczepień przeciw COVID-19. Raport NFZ na temat rynku leków recepturowych. Apteki mają 2 tygodnie na podłączenie się do systemu KPK. Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców odpowiada na zarzuty samorządu aptekarskiego. Farmaceuci z aptek sieciowych szykują skargę na samorząd aptekarski.
Partnerem programu jest marka Calcium Pantothenicum Jelfa.
W minionym tygodniu Ministerstwo Zdrowia podało listę, wykaz szpitali tzw. węzłowych, szpitali, w których będą przeprowadzane szczepienia przeciwko COVID-19 pracowników systemu ochrony zdrowia. Mowa tutaj m.in. o pracownikach aptek, a dokładnie tego rodzaju szczepieniom w tych szpitalach w etapie zerowym tak zwanym będą mogli poddać się również pracownicy punktów aptecznych, hurtowni farmaceutycznych, a także firm transportujących leki. Zgodnie z instrukcjami Ministerstwa Zdrowia zgłoszenia personelu ze szpitali węzłowych powinny zostać przesłane do 18 grudnia, natomiast zgłoszenia personelu z innych placówek, w tym właśnie aptek, należy przesłać do 20 grudnia. Z informacji, jakie przedstawiło Ministerstwo Zdrowia, wynika, że zgłoszenia pracowników aptek do szpitali węzłowych powinni przekazywać właściciele tych aptek lub kierownicy tych aptek. Natomiast adresy szpitali węzłowych oraz adresy kontaktowe znajdują się na liście opublikowanej przez Ministerstwo Zdrowia oraz na stronach okręgowych izb aptekarskich. Jednocześnie przedstawiciele samorządu aptekarskiego w mediach społecznościowych zachęcają farmaceutów do tego, aby wpisywali się na te listy, aby podjęli się tego szczepienia przeciwko COVID-19 właśnie teraz, już w tym etapie zerowym. A szczepienia przeciwko COVID-19 szczepionką firmy Pfizer mają rozpocząć się już w styczniu, kiedy do Polski trafią pierwsze dostawy tej szczepionki. Przypomnijmy, że w ubiegłym tygodniu tego typu szczepienia rozpoczęły się już w Stanach Zjednoczonych oraz Wielkiej Brytanii. Natomiast w Europie cały czas czekamy, aż szczepionka zostanie zatwierdzona przez Europejską Agencję Leków. Kiedy to nastąpi, a ma to nastąpić już pod koniec grudnia, wtedy szczepionka będzie mogła trafiać do krajów europejskich, w których będzie można rozpocząć te szczepienia. W minionym tygodniu Narodowy Fundusz Zdrowia opublikował raport dotyczący rynku leków recepturowych w Polsce. Wnioski płynące z tego raportu nie są zbyt optymistyczne. Wynika bowiem z niego, że rok rocznie rosną kwoty, jakie Narodowy Fundusz Zdrowia przeznacza na refundację leków recepturowych, a jednocześnie maleje liczba wykonywanych tego typu leków. W 2019 roku wartość refundacji leków recepturowych wyniosła 454 miliony złotych. Względem roku 2015 wartość ta wzrosła o 73%, podczas gdy wartość refundacji leków ogółem wzrosła o 18%.
Biorąc pod uwagę dynamiczny wzrost refundacji oraz obecny mechanizm finansowania leków recepturowych, zdaniem autorów raportu wydaje się koniecznym podjęcie działań mających na celu wprowadzenie mechanizmów limitujących cenę leku. Dodatkowo wskazana jest współpraca z organami administracji skarbowej w celu identyfikacji przypadków intencjonalnego zawyżania kosztów przyrządzania leków, prowadzącego do uzyskiwania nienależnej kwoty refundacji, również w kontekście potencjalnych wykroczeń skarbowych. Zdaniem autorów raportu całe zjawisko powinno znaleźć się pod lupą UOKiK-u, który powinien stwierdzić, czy nie zachodzi tutaj możliwość tzw. zmowy cenowej między uczestnikami tego rynku. Między innymi NFZ wskazuje na taką sytuację, w której mogą być zawyżane ceny surowców do wykonywania leków recepturowych, które następnie są korygowane, ale te korekty nie są już uwzględniane w zestawieniach refundacyjnych. W rezultacie dochodzi do wypłacania nienależnej, zawyżonej refundacji za leki recepturowe. Zgodnie z obowiązującymi przepisami polskie apteki mają jeszcze 2 tygodnie na to, aby podłączyć się do systemu teleinformatycznego KPK, czyli Krajowego Punktu Kontrolnego, systemu, który ma umożliwiać w Polsce realizowanie elektronicznych recept transgranicznych, czyli spoza Polski. Ten termin podłączenia polskich aptek do systemu KPK był już dwukrotnie przekładany. Pierwszy termin był bowiem wyznaczony na 1 stycznia 2020 roku, później przestawiono go na 1 lipca 2020 roku. No a obecny jest już trzecim z rzędu. No i wiele wskazuje na to, że po raz kolejny zostanie on przełożony. W minionym tygodniu firma Kamsoft, czyli czołowy dostawca oprogramowania aptecznego na polskim rynku, poinformowała, że już od miesięcy pracuje nad rozwiązaniem informatycznym, które umożliwi zintegrowanie systemu Kamsoft z tym właśnie systemem KPK. Niemniej CSIOZ, czy też obecnie Centrum E-Zdrowia, nadal nie dostarczyło środowiska integracyjnego ani produkcyjnego, dzięki któremu można by przetestować te rozwiązania. W rezultacie też firma Kamsoft poinformowała, że na ten moment nie jest w stanie dostarczyć tego narzędzia, tego rozwiązania do końca roku. W rezultacie na pewno nie zadziała ono od 1 stycznia 2021 roku. Wiele zatem wskazuje też na to, że Ministerstwo Zdrowia będzie musiało po raz kolejny termin obowiązkowego podłączenia aptek do systemu KPK przesunąć. Na szczęście póki co aptekom nie grożą żadne kary finansowe za niepodłączenie się do tego systemu. W minionym portalu w serwisie mgr.farm swoją premierę miał nasz nowy program Kwadrans z farmacją. Program, w którym miałem okazję rozmawiać z rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorców, panem Adamem Abramowiczem. Wokół jego osoby, wokół jego interwencji związanej z rynkiem aptecznym w ostatnich miesiącach Nawarstwiło się wiele kontrowersji, wiele pytań. Te wszystkie pytania udało mi się w trakcie tej rozmowy zadać i w ten sposób Adam Abramowicz odpowiedział na wszystkie te zarzuty, jakie stawia mu samorząd aptekarski. Między innymi zarzuty o to, że reprezentuje duże podmioty z rynku aptecznego, duże sieci, na szkodę tych mniejszych, których powinien teoretycznie reprezentować. Ale również zapytałem o tak zwaną uchwałę siódemkową, o której wydanie wniosek złożył Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców już jakiś czas temu. Uchwałę, która może rozstrzygnąć jeden z podstawowych sporów, jaki obecnie panuje między samorządem aptekarskim a przedstawicielami sieci aptecznych o obowiązywanie i zasady realizowania wymogów wynikających z apteki dla aptekarza. W tym wywiadzie Adam Abramowicz odniósł się również do kwestii franczyz działających na rynku aptecznym oraz tego, w jaki sposób je uregulować, aby nie służyły one do otwierania aptek na tak zwanego słupa. Odniósł się także do kontrowersji wokół jego interwencji, czy też opinii wydanej do ustawy o zawodzie farmaceuty. Jednocześnie zarzucił on inspekcji farmaceutycznej, że nie respektuje objaśnienia wydanego przez Ministerstwo Zdrowia w sprawie stosowania zapisów apteki dla aptekarza, nazywając działania inspektorów farmaceutycznym łamaniem prawa. Serdecznie zachęcam do obejrzenia całego tego wywiadu, który dostępny jest w naszym kanale na YouTube mgr.farm oraz w portalu farmacja.tv. Wiele emocji w minionym tygodniu wywołało umieszczenie w portalu Petycje Online listu od farmaceutów zatrudnionych w aptekach sieciowych do ministra zdrowia ze skargą na samorząd aptekarski. List ten został przygotowany przez dwójkę farmaceutów, przez doktora Łukasza Fiałkowskiego oraz doktor Justynę Kaźmierczak, związanych z dużymi sieciami aptek. Do tej pory list został podpisany przez około 600 farmaceutów. Autorzy tego listu piszą w nim skargę do ministra zdrowia na działania samorządu aptekarskiego, twierdząc, że są oni jako farmaceuci zatrudnieni w aptekach sieciowych dyskryminowani przez samorząd aptekarski i podane są w tym liście różne formy tego typu dyskryminacji, m.in. wypowiedzi członków Naczelnej Rady Aptekarskiej na Twitterze, ale także określone działania samorządu aptekarskiego, izb aptekarskich. Jest tutaj wymieniony m.in. fakt, że izby aptekarskie bardzo często występują w postępowaniach administracyjnych przeciwko sieciowym pracodawcom tych farmaceutów. Farmaceuci pracujący w sieciach aptecznych zarzucają też samorządowi brak transparentności. Okazuje się, że ten list spotkał się z całkiem sporym odzewem również w mediach społecznościowych, gdzie farmaceuci, co ciekawe, krytykują jego treść. Twierdzą, że w wielu przypadkach jest ona nieprawdziwa, że oni jako farmaceuci pracujący w aptekach sieciowych nigdy nie spotkali się z tego typu dyskryminacją, o której jest mowa w liście i zupełnie się z jego treścią po prostu nie zgadzają. Tego typu komentarze pojawiają się także w portalu mgr.farm pod artykułem na temat tego właśnie listu, tej petycji, dlatego zachęcam do przeczytania tego artykułu oraz również do wzięcia udziału w dyskusji, która pod tym artykułem w mgr.farm się toczy.
I to już wszystko, jeżeli chodzi o farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Po więcej informacji na temat branżowych wydarzeń zapraszam na portal mgr.farm. Tradycyjnie zachęcam też do lektury najnowszego numeru magazynu mgr.farm oraz jego prenumeraty, za którą można uzyskać nawet do 12 punktów edukacyjnych. A to farmaceutyczne podsumowanie tygodnia jest już ostatnim w tym miesiącu i w tym roku. Dlatego korzystając z okazji chciałbym wszystkim widzom, wszystkim czytelnikom portalu mgr.farm złożyć najszczersze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz powodzenia w nowym 2001 rokiem. Do zobaczenia w przyszłym roku.